Na warsztatach z telewizji internetowej studenci dzielą się na grupy, w których później przygotowują audycję, która będzie emitowana na żywo w serwisie YouTube. Ich zadaniem jest wykreować, przygotować i przeprowadzić audycję telewizyjną według własnego pomysłu.
Zajęcia grupowe przede wszystkim mają jedną najważniejszą zaletę, czyli wymianę poglądów.
Dzięki zajęciom w grupie rozwinę takie umiejętności jak współpraca z innymi.
Umiejętność zarządzania projektem i pracy w projekcie.
Słuchania, dostosowywania się.
Koordynowania prac.
Odpowiedzialności za swój kawałek pracy.
Do nie wszystkich ćwiczeń potrzebna jest praca grupy, nie wszystkie ćwiczenia wymagają pracy wspólnej, która jednak mimo wszystko ogranicza szybkość wykonania projektu.
Uważam, że większość ćwiczeń powinno mieć formę zajęć grupowych, wtedy szybciej się uczymy i łatwiej nam zapamiętać pewne informacje.
W takich chwilach możemy także wymienić się informacjami, wiadomościami.
Uważam, że nie wszystkie ćwiczenia powinny być w formie pracy grupowej, dlatego że nie zawsze możemy się wtedy wykazać indywidualnością.
Praca indywidualna jest bardzo potrzebna dla rozwoju samego siebie, dla określenia swoich własnych umiejętności. Poza tym praca w grupach też często rodzi próżniactwo społeczne.
Najciekawszym elementem warsztatów z telewizji internetowej są dla mnie zajęcia praktyczne, ponieważ to dzięki nim tak naprawdę mogę się rozwijać i zdobywać nowe umiejętności.
Moim zdaniem najciekawszym elementem zajęć z telewizji internetowej jest postprodukcja, ponieważ sama się interesuję montowaniem filmików i tym podobnych rzeczy, więc uważam, że przyda mi się to nie tylko dla rozrywki, ale także w przyszłej być może pracy.
Uważam, że najciekawszym elementem warsztatów jest transmisja na żywo na YouTubie.
Warsztaty z telewizji internetowej są bardzo potrzebną rzeczą, ponieważ
Uczą nas tego, jak będzie wyglądała telewizja w przyszłości i jak już zaczyna wyglądać.
Internet jest bardziej popularny niż telewizja.
Młodzi ludzie raczej spędzają czas przy komputerze, a nie przed telewizorem.
telewizja internetowa jest tak naprawdę przyszłością.
Zdecydowanie bym poleciła takie zajęcia innym studentom, ponieważ uważam, że przydadzą się one do rozwinięcia przeróżnych umiejętności.
Zdecydowanie poleciłabym te zajęcia innym studentom. Uważam, że są bardzo przydatne.
Poleciłbym warsztaty innym studentom, ponieważ no, można rozwinąć się w pewnych dziedzinach, w których dotychczas nie miało się okazji pracować.
Poleciłam te warsztaty innym studentom, dlatego że są rozwijające i pozwalają odkryć nowe, ciekawe definicje.